Witam Was serdecznie na kanale SellIntegro. Dzisiaj rozmawiamy z Radkiem, osobą dowodzącą Dream Teamami i całym zespołem odpowiedzialnym za to.
Cześć.
I nam troszkę o nich opowie. Film ogólnie będzie się składał z trzech części. Pierwszą nagramy z Radkiem, później będzie Jacek i pewnie któryś z naszych analityków. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. A na razie zaczynamy od podstaw po prostu. Radku, powiedz nam proszę, czym są w ogóle Dream Teamy?
No, żeby powiedzieć, czym one są, tak naprawdę najlepiej zacząć od tego, skąd się wziął pomysł, skąd się wzięła potrzeba. Do początku praktycznie zeszłego roku, do początku pandemii, wielu naszych klientów to byli ludzie, którzy byli takimi twardymi e-commerce'owcami, ludźmi, którzy przez całe lata budowali swoje sklepy, budowali razem z nimi doświadczenie, budowali swoje systemy, układali sobie jak z klocków Lego systemy, które obsługiwały u nich sprzedaż. Te osoby bardzo często super dokładnie wiedziały, czego potrzebują, wiedziały, jakiego typu rozwiązania potrzebują i doskonale znały swój ekosystem, czyli wiedziały doskonale, że wprowadzenie jakiegoś nowego klocka do tej układanki, do tego dużego obrazu będzie uzupełnieniem tych już istniejących i nie zrobią sobie bałaganu. Niestety w marcu zeszłego roku po wprowadzeniu lockdownu bardzo wielu firmom zmienił się model sprzedażowy. Zostały pozamykane ich sklepy w galeriach handlowych, zostały pozamykane sklepy na głównych ulicach handlowych, bardzo mocno spadł ruch również w sklepach takich typowych brick and mortar i te firmy siłą rzeczy musiały zająć się mocniej internetem. Bardzo często w tych organizacjach była jedna, dwie osoby zajmujące się e-commerce'em, to był jakiś maleńki wycinek tylko ich sprzedaży, a tak naprawdę dziś, od tego ponad roku już, ten e-commerce staje się dla bardzo wielu naszych klientów absolutnie najważniejszym elementem, najważniejszym kanałem sprzedażowym, najbardziej istotnym fragmentem tej układanki. I co się wydarzyło? Okazało się nagle, że w firmie, która ma kilkudziesięciu czy kilkuset pracowników, która ma różne kanały sprzedażowe, po zamknięciu galerii handlowych, po zamknięciu sklepów czy po drastycznym spadku ruchu w sklepach tradycyjnych, w hurtowniach, w miejscach, które są przy tych głównych ulicach handlowych, e-commerce stał się na tyle ważny, że trzeba było szybciutko wpuścić tam dużo ruchu, że trzeba było wydać trochę pieniędzy na reklamę, że trzeba było uruchomić mocno sprzedaż. I o ile to sprzedawanie dość łatwo daje się stymulować, o tyle już obsługa sprzedaży, obsługa wpadających zamówień, obsługa dobrze prowadzonej konkretnej logistyki stała się kompletnym koszmarem. Reakcją z naszej strony było to, co tak naprawdę dzisiaj nazywamy Dream Teamem, czyli danie ludziom, którzy tej nowej rzeczywistości musieli sobie poradzić, danie ludziom osób z naszej strony, ekspertów, fachowców z wieloletnim doświadczeniem, którzy są w stanie ich firmę przygotować do tego, żeby była w stanie obrabiać więcej transakcji. Chyba najbardziej taki drastyczny przykład to jest jedna z firm, która zajmuje się branżą okołomedyczną, różnego rodzaju środki czystości. Możecie sobie wyobrazić, co się wydarzyło w ich firmie w zeszłym roku, w lutym, w marcu, kiedy zaczęła się pandemia. Oni z poziomu dwudziestu kilku zamówień dziennie, które spokojnie obrabiały dwie dziewczyny w magazynie, w ciągu dosłownie kilku dni wskoczyli na poziom 1000, 1600, 1800 zamówień, które wpadały do ich systemów. Po 2 czy 3 tygodniach nieskutecznej walki z rzeczywistością oni po prostu działali w taki sposób, że wyłączali swój sklep po 2 godzinach rano, na przykład w poniedziałek, i przez resztę tygodnia realizowali te 600-700 zamówień, które w takim krótkim czasie wpadły.
Tak, i jeszcze trzeba sobie powiedzieć, ile to może wygenerować problemów po drodze, bo jakby pomijając już fakt samej realizacji, to jest już absurdalną ilością, jeżeli skacze ci o 300, 400, 1000, 2000% sprzedaż, to jeszcze ile błędów po drodze możesz popełnić, nie?
To jest kosmos. Oczywiście.
Przy ręcznym wykonywaniu tych procesów. No błędy, no wystaw 2,5 tysiąca, 3000 listów przewozowych. Jakby nagle, gdzie nie miałeś tej automatyzacji, nie miałeś całej tej otoczki i po prostu nie byłeś do tego przygotowany.
Dokładnie.
Ja bym jeszcze do tego dodał jedną kategorię klientów, którzy zaczęli myśleć w dobie globalizacji e-commerce'u, handlu i tak dalej o innych rynkach, bo też przecież w formie DreamTeam wprowadzamy na zupełnie nowe rynki.
Mhm.
Tak, pewnie część z Was miała okazję widzieć ostatni podcast z Bolem, z przedstawicielem Bola, który opowiadał o platformie. Takich sytuacji jest też więcej. Nie? To jest też jedna z grup klientów, którzy też do nas trafiają.
Dokładnie. Ja się cieszę, że to poruszyłeś, bo tak naprawdę ludzie, którzy w tym e-commerce byli dość płytko, dość krótko, czy inaczej, skupiali się na nim dość krótko, dla nich paradoksalnie bardzo szybko dochodziło do sytuacji, w którym ok, skoro już mam systemy, skoro już mam narzędzia, skoro już mam wyszkolonych ludzi, którzy mogą mi obsłużyć sprzedaż na polskim Allegro czy na jakichkolwiek naszych sklepach internetowych własnych, dlaczego do diabła nie wykorzystać tych samych ludzi, tych samych procedur, tych samych narzędzi do tego, żeby pójść szerzej? I to jest absolutnie dobry przykład. DreamTeam to też jest metoda do tego, żeby przygotować twoją firmę, żeby przygotować twój zespół do tego, żeby wyjść poza Polskę, do tego, żeby wyjść na rynki zagraniczne. No i tu chyba trzeba tak naprawdę płynnie powiedzieć, czym on faktycznie jest, tak?
Tak. Tak. Jeszcze bym tylko drobną kwestię poruszył, że wyjść to jedno, ale też DreamTeam powie ci, tak naprawdę ten zespół przeanalizuje za ciebie, gdzie wyjść i z czym. Bo może się okazać, że wcale twoja branża na rynku, który uważa, że jest okej, wcale tak nie chwyci.
Prawda?
Więc po to są nasze analizy, po to mamy naszą bazę wiedzy tak naprawdę i bazę analityczną, z której korzystamy i dzielimy się jakby w tym wymiarze, nie?
Tu myślę, że dobrą rzecz poruszyłeś. Zadajmy sobie pytanie przede wszystkim, czym jest DreamTeam. W odróżnieniu od większości rozwiązań, które można kupić na stronie internetowej, DreamTeam to nie jest wtyczka, to nie jest kawałek oprogramowania, to nie jest coś, co stanowi pewną zamkniętą całość.
Zgadza się. Podstawą tego, wiadomo, jest nasza platforma, nasza infrastruktura, ale to jest tylko tak naprawdę core, na którym budujemy całą otoczkę Dream Teamową tak naprawdę.
Tak. Znaczy ja to nazywam, że to jest jak pień w drzewie, na którym opierają się wszelkiego rodzaju narzędzia, bo dalej jakby rozwiązanie, które musimy na końcu stworzyć, musi wymieniać, przenosić dane z jednego w inne miejsce, musi uruchamiać pewne procedury. Ale w ramach Dream Teamu klient dostaje cały zespół, dostaje przede wszystkim analityka biznesowego. Mówimy o ludziach, którzy mają naście lat doświadczenia w e-commerce. Zanim jeszcze e-commerce w Polsce funkcjonował, ci ludzie już za granicą zdobywali swoje szlify. Dla nich nie jest problemem zadanie właściwych pytań, bo to jest standardowa sprawa. Jeżeli wiem, Jakie jest pytanie? Jeżeli wiem konkretnie, że muszę na przykład, nie wiem, usprawnić wydruk listów przewozowych, teoretycznie mogę sobie poradzić po prostu wpisując to pytanie do Google'a.
Mhm.
Natomiast większość naszych klientów, zarówno tych, którzy handlują od lat w internecie, jak i tych, którzy dopiero teraz muszą całe siły przerzucić na tą stronę, oni naprawdę nie wiedzą, jakie pytania zadawać. Oni chcieliby, żeby to działało lepiej, szybciej, sprawniej, ale nie wiedzą, czy rozwiązanie jest po stronie serwera wydruku, czy rozwiązanie jest po stronie pracy pickera, osoby, która wybiera towar z magazynu.
Tak. Do tego dochodzą jeszcze problemy księgowe. Przykładowo różne stawki VAT-u do transportu, z czego połowa ludzi nie wie w ogóle, że musi mieć.
Oczywiście.
O tym właśnie często się nie myśli. Tak. A tu my mamy ten zespół wiedzy i zespół ludzi, którzy to wszystko za ciebie ogarną.
Dlatego jeżeli patrzymy na Dream Team, tak naprawdę zaczynamy zawsze od tego samego. Zaczynamy zawsze od tego, że spotykasz się i zaczynasz najpierw pracę z analitykiem, z człowiekiem, który w e-commerce zjadł zęby, który zadaje ci setki pytań, setki pytań. Jak działa twój magazyn, z jakimi firmami logistycznymi masz podpisane umowy, kim wysyłasz całopaletówki, kim wysyłasz drobnice, czy wysyłasz za granicę, czy są tam rzeczy, które wymagają dodatkowych naklejek, typu ostrożnie szkło, nie układać w wyższe półki i tak dalej, i tak dalej. To są setki pytań dotyczących samej logistyki. A teraz zarządzanie magazynem. Czy masz pikerów i pakowaczy osobno? Czy jest wydzielona przestrzeń do zamówień internetowych? Czy twoi klienci zajmujący się na przykład hurtowniami, czy ty chcesz widzieć w swoich systemach stany magazynowe twojego towaru w innych hurtowniach? I tak dalej, i tak dalej. Tych pytań są setki, po to tylko, żebyś przychodząc do nas z jedną konkretną potrzebą, wyszedł po Dream Teamie tak naprawdę z dużo szerszą wiedzą. Okej, zgasiłem sobie pożar, który zauważyłem wcześniej, ale oprócz tego wiem, że mogę skorzystać z dodatkowych możliwości, na przykład takich jak właśnie podglądanie stanów, jak wrzucanie informacji naraz do wielu platform i tak dalej, i tak dalej. Dream Team to jest zespół ludzi, to jest analityk, to jest programista, to jest tester, to jest wdrożeniowiec, to są ludzie, którzy zajmują się na co dzień obsługą firm takich jak twoja i są w stanie na bazie swoich doświadczeń, za które zapłacili w cudzysłowie inni klienci, dzięki innym klientom, które doświadczenia nazbieraliśmy, my jesteśmy w stanie w bardzo krótkim czasie, za bardzo przyzwoite pieniądze, całe to doświadczenia dać tobie. Nie w formie, nie wiem, szkolenia czy książki do przeczytania, tylko tak jak snajper konkretnych rozwiązań, które twój konkretny problem wykrywają, opisują i rozwiązują.
I potrafią go stosować też w bardzo szerokiej skali, bo też trzeba pamiętać, że wielu naszych klientów Dream Teamowych jakby wysyła codziennie tysiące paczek. Czasami rozwiązanie, które wydaje się takiemu klientowi super odpowiada przy jego tam 50-100 zamówieniach, no to przy 1000 już będzie miał problem. No wystarczy, że wyjdziemy na kilka rynków w Europie, w kilku różnych krajach i już będzie problem z obsługą tego.
To prawda.
Więc na to też trzeba zerkać. A powiedz mi jeszcze proszę, jakie mamy rodzaje Dream Teamów, bo tu mówimy o różnego typu klientach i właśnie one też da się to jako tako skategoryzować i może byśmy przez to przeszli.
Przede wszystkim zacznijmy od strony klientowskiej. Dream Teamy kupują od nas zarówno firmy, które są małe, małe w cudzysłowie, czyli nie robią kilkunastu, kilkudziesięciu milionów obrotu, nie robią tych setek czy tysięcy zamówień dziennie, Bo bardzo często dla firmy, która na przykład żyła głównie z tego, że przy pomocy swoich sklepów w centrach handlowych robili 60-70% obrotu, dzisiaj po zamknięciu tej możliwości ci ludzie wiedzą, że okej, w przyszłości możliwe, że centra handlowe się otworzą, ale okresy jakichś sezonowych zamknięć, lockdownów, wyłączeń, ograniczeń i tak dalej na pewno mogą się pojawiać.
Mhm.
Dlatego ludzie ci już wiedzą, że chcą zbudować tą drugą nogę biznesową, która jest e-commerce'em i mimo tego, że nie są jeszcze wielcy w kategoriach właśnie ilości czy obrotu, oni to chcą budować. Więc mamy do czynienia z firmami, które mają po na przykład 150, 200, 300 zamówień dziennie i teoretycznie radzą sobie, ale wolą zawczasu pójść w to, żeby ustawić swoje systemy, ustawić całą swój sposób pracy w przygotowaniu do tego, żeby ta fala była większa.
To mamy tak. Określiliśmy już taki podstawowy rodzaj Dream Teamu. Największa klasyka gatunku tak naprawdę, która u nas występuje.
I też najczęstsza potrzeba tak naprawdę, bo tam, gdzie pojawia się potrzeba budowania nowego oprogramowania, to jest temat, z którym najszybciej ludzie do nas przychodzą.
Tak. Zgadza się. Drugi model, nie wiem jak go określić tak finalnie, ale można powiedzieć, że to jest taki mocno analityczny tak naprawdę, bo mamy też grupę klientów, którzy przychodzą do nas jeszcze nie po konkretny model, ale przeanalizujcie to, co my mamy w firmie i powiedzcie nam, jak to powinno być, żeby było wydajne, bo wy wiecie.
Dokładnie.
O to chodzi.
To jest model, który my nazywamy roboczo Sell Rocket, sytuacja, w której pomagamy twojej firmie nabrać takiej prędkości wzrostu jak rakieta kosmiczna. No, nasze porównania są dla wszystkich pewnie jasne. Może trochę infantylne, ja je uwielbiam. I to dokładnie o to chodzi. Pojawia się w twojej firmie analityk, który zaczyna rozmawiać z tobą, z ludźmi, którzy obsługują u ciebie zarówno zamówienia po stronie zespołu sprzedażowego, jak i magazyn, jak i logistykę tą wychodzącą. Ludzie, którzy pracują w zespole obsługi klienta, którzy reagują na reklamacje, problemy z dostawami, jakiś bałagan, który w każdym biznesie o dużej skali się może pojawić. I zadają setki pytań. Zadają setki pytań o to, w jaki sposób tworzycie oferty, w jaki sposób te oferty są generowane, co obiecujecie waszym klientom, czy to jest realne, czy też nierealne. To jest ta pierwsza faza, kiedy patrzymy mocno na to, co działa, co może być problemem albo co tym problemem już jest. W tej fazie też bardzo często zadajemy pytania i analizujemy wspólnie z tobą, czy produkty, które dzisiaj masz w ofercie, można wystawić w nowe miejsca, można je pokazać gdzie indziej, czy warto rozszerzyć gamę produktową, dołożyć jakiś asortyment. To są wszystkie rzeczy, które w tej fazie analitycznej się pojawiają. Najczęściej nasi klienci na tym etapie już mówią, ok, już to zarobiło na siebie, to znaczy już samo to doradztwo, samo wskazanie przez was miejsc, w których możemy jeszcze dalej sprzedawać, to jest coś, co po prostu zarabia na siebie od ręki, bo nagle okazuje się, że mogę znacznie więcej przy pomocy tych samych produktów, tego samego asortymentu. Faza druga to są porządki, to znaczy wtedy analityk zamienia się trochę w konsultanta i zaczynamy patrzeć na to, w jaki sposób obrabiane są dokumenty, jak poruszają się po magazynie twoi ludzie, i pikerzy, i pakowacze. Czy warto wydzielić dedykowaną przestrzeń dla działalności e-commerce'owej, w jaki sposób funkcjonuje magazyn, nawet na to, w jaki sposób dostawy, które przyjmujesz do magazynu, są rozkładane geograficznie na terenie samej placówki, samego magazynu, czy w różnych magazynach, jeśli masz ich więcej, żeby ułatwić pracę, usprawnić pracę wtedy, kiedy ta rakieta zacznie startować, kiedy ilość zamówień z kilkuset wystartuje na kilka tysięcy, żebyście byli w stanie to ogarnąć. No i faza trzecia w ramach tego Sell Rocketa to jest ułożenie biznesu i zostawienie tej wiedzy za nami. Konsultant, kiedy wychodzi z firmy, to bardzo często zostawia w firmie tylko fakturę za swoje usługi i segregator z dobrymi radami. To nie jest ten model działania. My chcemy nauczyć Twoich ludzi tego, żeby rozwiązywali problemy, które już znaleźliśmy, które już żeśmy wykryli, również po tym, kiedy za nami już dawno zniknie wszelki ślad. I ta trzecia faza w ramach Sell Rocketa jest tutaj bardzo, bardzo istotna. Ostatni element to jest to, co nazywamy DreamTeam Growth. To jest rzecz, która znowu wydarzyła się trochę, przypadek to może złe słowo, ale de facto z potrzeby naszych klientów, właśnie w czasie takich rozmów, które związane były z analizowaniem biznesu. Dlaczego do cholery nie sprzedajesz swoich produktów na nowym portalu? Dlaczego nie sprzedajesz tego na Bolu, na przykład na rynek holenderski czy flamandzki? Dlaczego swoich produktów związanych z wyposażeniem domu, z meblami, z akcesoriami do takiego domowego użytku nie sprzedajesz na Wayfairze, na przykład na specjalnym na portalu, który tylko i wyłącznie akcesoriami do domu się zajmujesz? Dlaczego nie sprzedajesz tego produktu na rynku czeskim, niemieckim, francuskim? Dlaczego nie używasz Cdiscounta, Delegro czy innych portali, innych platform? To jest działka DreamTeam Growth, kiedy analitycy patrzą na Twój produkt, na Twoje ceny, na dostępność towaru, którą dysponujesz, na to, czy jesteś producentem, czy tylko dystrybutorem i biorąc to wszystko pod uwagę, pokazujemy Ci rynki, na które możesz wejść, a zaraz za tym nasi programiści zrobią Ci wtyczki, zrobią Ci integracje, które połączą te Twoje dzisiejsze systemy z nowymi rynkami, z nowymi marketplace'ami, a oprócz tego ludzie, którzy zajmują się zawodowo logistyką przez kilka granic, obsługą reklamacji, zwrotów, czy wszystkimi rzeczami, które po stronie dostawy i odbioru później ewentualnie wadliwego towaru tobie by zawracałyby gitarę, to wszystko dostajesz od nas, po prostu dostajesz gotowe rozwiązanie, które tylko i wyłącznie uruchamiasz.
Wow. Przyjęliśmy troszkę tych informacji. Mam nadzieję, że chociaż części z Was rozwialiśmy wątpliwości odnośnie usługi SellIntegro DreamTeam.
Jak sam powiedziałeś, tego jest dużo, więc jeżeli cokolwiek z tych rzeczy, o których tu mówiliśmy, gdzieś uruchomiło w waszej głowie małą żaróweczkę, kurczę, mógłbym to zrobić, po prostu dzwońcie, piszcie, dzwońcie.
Tak.
Ludzie, z którymi pracujemy w SellIntegro, to są ludzie, którzy kilka, kilkanaście lat siedzą w e-commerce, którzy nie tylko znają się na systemach księgowych, czy tym, w jaki sposób łączyć zera i jedynki, ale wiedzą, co zrobić, żeby picker chodzący po magazynie nie robił 23 km w czasie zmiany, tylko 16. Uwierzcie mi, dla kogoś, kto zrobi 16 km w butach ochronnych, o twardym czubie, w kasku i kamizelce, różnica 5 km na zmianę to jest kolos, tak?
Ma to ogromne znaczenie.
To może się okazać, że tym ludziom nie będzie się chciało szybko zmieniać roboty, bo poprawiliśmy ich standard pracy. My też potrafimy to robić, mało kto to wie i szkoda, no, między innymi po to tu się tu rozmawiamy.
Zgadza się. Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki również.
Zachęcam wszystkich klasycznie do pozostawienia subskrypcji i śledzenia naszych social mediów. No i widzimy się w kolejnym odcinku, tym razem z Jackiem. Też prowadzi część bardziej księgową umów i tak dalej odnośnie Dream Teamów i obsługuje tą stronę.
I do usłyszenia następnym razem.
Dzięki wielkie.